No z tej strony Rzeto i witam was w kolejnym powrocie na YouTube'a, można by powiedzieć. Dzisiaj witam was w takim nietypowym, myślę, filmie, bo znajdujemy się w CS:GO, a dokładnie robimy przegląd update'a, a dokładnie co się zmieniło z nowym update'em. Zaczniemy sobie od dwóch mapek, o kurde. Od dwóch mapek. Generalnie pierwsza to jest mapa Wingman Chalice. Obydwie są mapy wingmanowe. Znajdujemy się na T-spawnie. Jak już widzimy, to ta mapa ma dość taka jest zamknięta z respa, jakby nie patrzeć. Tutaj nic nie zrobimy. No, jakaś o, taki trochę long by można powiedzieć. Od razu ma wejście na dużego opena. Jak to wygląda z góry? Sprawdźmy sobie. No dobra, tu mamy site'a, tak? A jeśli mamy tu site'a, no to wiecie co, to mi trochę tak przypomina styl CS 1.6. Tak strasznie otwarte tutaj to wszystko jest. Generalnie, no tutaj jest duży przestrzał. Jeśli ktoś umie dobrze grać snajperką, to sobie bardzo dobrze poradzi. Szczególnie, że jakby nie patrzeć, to tutaj mamy CT spawn? Jeśli mylę, tak, CT spawn. Więc no, a ja sobie tylko pieniążki dodam, bo nie mam. I tutaj, o, tutaj będzie, to jest taki bardziej long. A, ten long idzie prosto na respa, więc jeśli CT albo Tero zdecydują się na rusha, są w stanie to zrobić, ale myślę, że tu gdzieś zawsze będzie jakiś smoke wpadał albo gdzieś tu, żeby to odciąć. Czyli pierwsze, co się będzie robiło, to będzie się jakoś tak wychylało, rzucało się tam smoke'a, żeby sobie to odciąć. No bo jednak nie patrząc, mamy tu wejście na site'a i odcinamy automatycznie Tero, co daje mi tylko już dwie ścieżki wyjścia. Czy jestem czegoś ciekawy, bo tam są takie dziury. Tu to jest okienko, ale nie. Nie, myślałem, że po prostu będę, ale tutaj na przykład można takiego sobie flasha rzucić i gdzieś tam wychylić. Myślę, że zadziała, bo te okienka to taki chyba dobry spot pod flesze. No tutaj za boksem można się gdzieś schować. A tutaj widzę przejście, czyli teoretycznie można sobie gdzieś tak zasmokować. O, no dobra, zły smoke. Ale jakoś tak przejście sobie zasmokować i gdzieś tam na shifcie sobie tutaj przejść można w każdym bądź razie. Czy jakby to stąd uciekać, to coś, nie wiem, jakiś flash i wyjść właśnie tu albo z drugiej strony. Od strony właśnie CT. Kurde. Się boję, że mi dźwięku nie łapie, bo ostatnio nagrałem, o, jeszcze przed tą przerwą teraz miałem nagrać odcinek z Minecrafta, ale coś nie wyszło. O, widzicie, tutaj można sobie wejść.
Tak. W sumie spoko mapka, bo przypomina mi te stare czasy CS. O, patrzcie, tutaj też w ogóle można wejść. To jest w ogóle już taki spot, który raczej będzie trzeba gdzieś tam sprawdzać, no bo jak ktoś się zapomni, no to ten cetek to będzie miał przewagę tutaj albo tero przy odbijaniu, chociaż na w ogóle planty na tutaj rower. Planty na Wingmanie są rzadkie. Ale tutaj mamy rower. Niewidzialną lampę. Ja jestem czegoś ciekawy. Czy przez te ściany można tak se skanować? Można, dobra. Można skanować. To wszystko działa. Przez te boksy pewnie też. Ta. Czyli jak ktoś... Oj. A jednak nie. Tutaj też się da skanować. Więc no. Więc tak jak mówię. Tutaj gdzieś będzie prawdopodobnie smoke wpadał od CT. Generalnie kto będzie grał tę mapę, bo myślę, że ona nie będzie dość grywalna, mapa jest zbyt open. O, tutaj też można jakiegoś flasha, smoke'a rzucić. Albo też taki smoke będzie leciał zawsze gdzieś tam, żeby zablokować im to wejście. Czyli tak generalnie dwa smoki można odciąć im aż dwa wejścia. I zostaje im tylko to, albo im zostaje poczekać tak naprawdę, bo tutaj muszą przedostać się przez to, czy przez to. Więc jeśli by wykminić sobie na dwa smoki, nawet zostawić to przejście, chociaż to byłoby głupie, bo tutaj jest wejść łatwo. Wystarczy, że taki Tero se zraszuje, no i tak naprawdę może zaskoczyć dwóch anty. Ale taka mapa, bym powiedział 6 na 10, przypomina mi takie vibe CS 1.6, taki site mi przypomina w ogóle, site taki CS 1.6, 3 boksy na krzyż i tyle. No i tak naprawdę tyle z tego. Tak. Tutaj też od CT chyba się nie da nic rzucić, nie da się. Trzeba wejść w tamte pokoiki obok i dać się trochę, trzeba się naradzić na śmierć. Tutaj w ogóle jakaś taka kratka śmieszna. Nie wiem, jakby snajper chciał stąd. Nie no, to nie ma sensu, ale gdzieś tutaj, no, by usiadł. To też niby jest słabsza widoczność dla Tero. No ale cóż. Cóż ja poradzę. Lećmy do drugiej mapki. Dobra, znajdujemy się już na drugiej mapce. Nazywa się ona Boyard. I tak jak sobie zaczynamy zawsze po Tero. Jak widzimy, to jest jakiś taki zamek, nie wiem, forteca. Terroryści sobie przybywają łódeczką. Mają jedno wejście generalnie. Jakieś okienko. Nie wiem, po co to okienko. Teoretycznie jakbyś chciał save'ować na Wingmanie, to możesz.
Czy coś. Ma takie wejście na lewo i na prawo. Na prawo wejście wygląda... Kurde no. Dziwnie to wygląda. Tak opowiem. No bo można iść w lewo, w prawo. Ale tak naprawdę jeden smoke dobry. To jakby to wyglądało. A nie, te anty muszą wybiec stąd, dobra. Antyterroryści tutaj zaczynają, dobra. Generalnie mogą iść jakiegoś heavena. To w ogóle jest jakaś abstrakcja po środku sajta. Dobra, heavena można zasmokować, to jest spoko. Ale co z dołem? Jak to antyterroryści tutaj sobie zbierają? To jest w ogóle przeciwieństwo tej pierwszej mapy, co pokazywałem. To jest nastakowane przedmiotów dużo. Jak widzicie, cały site jest po prostu w beczkach jakichś. Tutaj można się podsadzić ryzykownie. No jakby ktoś się uwziął i miałby lucky, miałby dużo szczęścia, to by w łeb trafił tak o, z miejsca, myślę. Kurde. Ale fajnie, fajnie da się tu wskoczyć, można się za to schować teoretycznie od razu po tym wejść. Więc jakiegoś takiego smoka mieć. To odciąć się, wejść sobie jakimś flashem za pleców. I myślę, że da się wejść. Ale się zgubiłem. To jest to drugie wejście. Tero. Teoretycznie strasznie otwarte. Bo patrzcie, to jest od razu wyjście na sajta. Więc tak naprawdę jakby cetek nie ogarniał, wystarczy tutaj wejść i splantować i można się chować. Lecz no, Tero mogą mieć przerąbane. Bo cetek może tu wszędzie, nie wiem, tu wejść, jak będzie Tero opóźnione z jakimś PM-em czy czymś takim, shotgunem PM. Oj, jednak nie wejdzie, dobra, nie, dobra, nie. Czy to jest tylko drop? Okej, rozumiem. Coś na stylu dropa z cobblestone. O, tutaj da się wejść. Też taki nieoczywisty kąt, myślę. Tutaj co to? A, tutaj też można się skończyć. No dobra, to jest bardziej już po tym, jak Tero przejmie sajta, niż cokolwiek, ale myślę, że Ej, nie wyszło. Myślę, że gdzieś tutaj można w ogóle one way'a fajnego rzucić. To jest w ogóle metal. To jest głośne. Ale no tak. Dobra, czyli Tero, jak i CT mają po dwa wejścia. Lecz ta mapa jest bardziej nastawiana pod CT. W sumie tamta też była, ale nie aż tak. Pierwszy bug znaleziony. Valve, proszę was, naprawcie. Mapa stała się niegrywalna. Przez to. I pachołek do backroomsów zrobił wycieczkę. No ale to dla mnie nie ma tu takiego coś sensu, chyba że jakimś flash. Nie no, nawet nie flashem, bo byś musiał, było trzeba coś takiego i dopiero wbiegać, albo w ogóle, nie wiem, też coś takiego można. Ale tu już to nie ma sensu, bo tu jest box, więc tylko ten flash zadziała na tą stronę. Tutaj zawsze można sobie smoke'a rzucić, żeby się odsłonić, flasha na wyjazd i wyjazd można robić. No ale tak naprawdę to tyle można zrobić na tej mapie, bo tu nic więcej nie ma. Tutaj się nie da wskoczyć. No. To jakieś zablokowane przejście. Jeśli to jest tak drewno, to ktoś by się wyuczył, to i nawet by skany zaczął strzelać na planty. Tu jest taka kampa do spalenia. Spali się i przerąbane. No, chyba nie byłoby problemem nawet skan spalić przecież. No właśnie. CT może mieć w sumie, może i wycofuje, ale z przewagą dla CT. Oni muszą się praktycznie ruszać podczas całej rundy na tej mapie. To nie jest coś jak... Oni praktycznie są na sajcie już. No. Więc to jest przerąbane. Tutaj jakaś taka podkładka, którą jak Setero zesmokuje, to ma sporą przewagę, bo tutaj nic nie widać. Więc jak sobie dobrze poradzą. Parę smoków się ogarnie i tak naprawdę można ugrać rundę, ale to też mołotowy. Ta mapa to jest takie... Nie podoba mi się. Takie 4 a 3 na 10 myślę. No nie wiem, zostawiam to wam do ocenienia tak naprawdę, bo dla mnie trochę, no. Ale dobra, przejdźmy do dalszej części tego odcinka. Oczywiście nie można zapomnieć o jak to ważnej rzeczy w CS:GO, bo co roku się pojawia nowa odznaka za służbę i w tym przypadku nie jest inaczej. I tutaj wam się właśnie pokazuje przede mną na ekranie jak wygląda dana odznaka i jak powiem, dla mnie jest ona super, chyba najlepsza w ostatnich latach.
Ale myślę, że jak Valve będzie podążało w tym kierunku z rozwojem tych odznak, to będzie super. No bo jednak z diamentową odznaką Repeat ostro zawalili i chyba sobie wzięli to do serca. No i myślę, że taką ostatnią rzeczą wartą wspomnienia są kapsuły Rio 2022, które zostały właśnie przecenione o 75%. Więc jeśli chcecie kupywać, to kupujcie, to tylko 25 centów. Nie wiem, ile to na złotych, ale chyba to około złotówki. W każdym razie przecena 75%, jak zawsze po tym. A co zawsze oznacza taka przecena? Generalnie koniec tego, czyli będzie zaraz update, który to skasuje. I może w końcu doczekamy się kolejnej operacji w CS-ie, na którą tak wszyscy czekamy z wielkim zainteresowaniem. Tak jest. Więc zachęcam Was do zostawienia komentarza, gdzie w sumie dajecie jakąś ocenę od 1 do 10 najlepiej temu całemu update'owi i mapom. Ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, dzwoneczek, by być na bieżąco. Ja wracam na YouTube'a i się dzisiaj z wami żegnam. Na razie i cześć. Hej, hej.